Dzień dobry Państwu, Cafe RP, Jerzy Jachowicz, Igor Janke. Ja prosto z samolotu leciałem narodowym przewoźnikiem LOT. Proszę bardzo, to jest ten bilet mojego bagażu, czy ten karteczka, którą przyczepili. LOT to jest dowód na to, że jeszcze istnieje, że jeszcze w tym tygodniu LOT istnieje. Przypomnę Ci, że 2 tygodnie temu cieszyliśmy się, cała Polska się radowała, że Dreamliner wylądował. Zakupiliśmy bodajże, czy wzięliśmy w leasing 7 czy 8 Dreamlinerów. Staliśmy się najnowocześniejszą firmą na świecie. Cała Polska wpadła w ekstazę, ale okazało się, że tak świetnie zakupiliśmy, że firma natychmiast zaczęła bankrutować i w tym tygodniu już zażądała miliarda złotych pomocy od państwa.
Co ty powiesz, może za drogie były te Dreamlinery?
Może, może.
To jak oni się rządzą? Jak przewidują? Przecież ja na przykład chcę lecieć do Los Angeles, żeby zobaczyć Brada Pitta i Angelinę Jolie, bo jeszcze nigdy ich na żywo nie widziałem.
No to masz kiepsko.
I czym ja teraz polecę?
Ale poważnie mówiąc, czy nie uważasz, że to jest coś niesamowitego? Połowa rządu, wszystkie stacje te prorządowe telewizyjne wpadły w ekstazę z powodu kupna samolotu, po czym po 2 tygodniach okazuje się, że firma już kupując te samoloty przecież wiedziała, że nie stać jej w życiu na to, że nie ma pieniędzy, że za chwilę nie będzie z czego płacić tych rat leasingowych.
Ja myślę, że głównym konsultantem mógł być minister finansów, wiesz, bo on jest ryzykantem, wiesz. On ma taką angielską żyłę do hazardu, angielską żyłkę. Bo jednak, wiesz, styczność z lordami później przenosi się i mimo że już od kilku lat jest w Polsce, to mu pozostało i namówił LOT, powiedział, jak będziemy mieli Dreamlinery, to cały świat będzie nimi latał.
Nie, bo jak będziemy mieć Dreamlinery, to tak naprawdę z hukiem zbankrutujemy. Będzie takie bankructwo, że pół świata o tym będzie mówić.
Ale może pomoże nam ta UE.
UE. UE ma nam w czymś innym pomóc.
Czym?
<laughs> UE ma nam pomogę też w sprawie samolotu. Radosław Sikorski zwrócił się do Unii Europejskiej, do pani Catherine Ashton o to, żeby pomogła nam ściągnąć wrak od Rosjan. Po 2,5 roku, kiedy...
No, to smutna sprawa, ale nie będziemy wrakiem móc latać. No. Chodzi też o to, że nasi europosłowie latają do Brukseli samolotami. I ja na przykład rozmawiałem z dwoma z nich.
Nie będę mówił z jakiej partii, bo to nie wypada na tutaj, prawda, w tym towarzystwie wymieniać tych posłów. No oni są z takiej... A nie, lepiej nie powiem. Ale oni się nastawiali i oni też się cieszyli, podpuszczeni tak tą nawałnicą medialną, że wreszcie doszliśmy do nowoczesności.
Wreszcie będziemy Dreamliner i będzie piękne, huczne bankructwo
Huczny pogrzeb LOT-u. Co ty powiesz?
lotu.
A ja się tak przyzwyczaiłem do samej nazwy, że nawet jak czasami leciałem Turkish Airlines, to też mówiłem LOT. Aż się wszyscy dziwili i tak patrzyli na mnie z niesmakiem. Ale to jest objaw mojego patriotyzmu.
To jest ten dream, ale niestety ten dream trwał krótko <laughs> i raczej będzie lie <laughs> niż dream. Dziękuję bardzo.